Witamy, życzymy przyjemnej podróży. Przystanek pierwszy, rok tysiąc dziewięćset dziewiąty. Inowrocław otrzymuje koncesję na budowę elektrycznej kolei miejskiej, tak wówczas nazywano tramwaje. Przystanek drugi, rok tysiąc dziewięćset dwunasty. Dzięki podpisaniu umowy z niemiecką firmą na budowę elektrowni oraz miejskiej sieci energetycznej po Inowrocławiu zaczynają kursować tramwaje. Przystanek trzeci, rok tysiąc dziewięćset dwunasty. Mieszkańcy Inowrocławia tramwaj ochrzcili potoczną nazwą Bimba. Przystanek czwarty, rok tysiąc dziewięćset dwunasty. Tramwaje kursują co siedem i pół minuty. Mieszkańcy są bardzo zadowoleni z Rozkład jazdy, rok tysiąc dziewięćset dwunasty.
Zmiany w rozkładzie jazdy. Rok tysiąc dziewięćset trzynasty. Uwaga! dziesiątego sierpnia przedłużony zostaje bieg do strzelnicy znajdującej się na wysokości kopalni Solno przy ulicy Poznańskiej. Przystanek piąty. Zajezdnia znajduje się na ulicy Grabskiego i dojeżdża się do niej osobnym torem od linii tramwajowej prowadzącej z rynku do dworca. Odcinek torowiska liczy trzy i pół kilometra. Przystanek szósty, rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. Niestety, owa linia nie posłużyła inowrocławianom zbyt długo, bo z powodu jego nierentowności oraz wystąpienia zagrożenia zapadliskami związanymi z działalnością kopalni soli zamknięto jego część, kończąc tym samym bieg tramwaju na rynku. Przystanek siódmy, lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy. Rozebrane torowisko z ulicy Poznańskiej posłużyło do rozbudowy linii w kierunku ulicy Świętego Ducha, a od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego sięgnęło do wysokości koszar czwartego Pułku Artylerii Lekkiej przy ulicy Jacewskiej. Przystanek ósmy, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. W tym samym roku skasowano ruch na odcinku linii od Rynku do Placu Wojska Polskiego, pozostawiając tym samym na ostatnie dwa lata funkcjonowanie tramwajów w mieście trasę z dwo-, z dworca P K P do Rynku.
Przystanek końcowy, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi. Ostatecznie Inowrocław pożegnał w tym roku tramwaje ze swych ulic, kiedy to trzydziestego pierwszego grudnia odbył się ostatni kurs krótko po Koniec podróży. Dziękujemy. Wagony tramwajowe przekazano do Bydgoszczy, w której to ostatni inowrocławski tramwaj służył do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku jako wóz techniczny po uprzednim przystosowaniu go do wersji pick-up. W dzisiejszych czasach tramwaje z powodzeniem mogłyby kursować głównymi ulicami i stanowić zarówno trzon komunikacyjny, jak i atrakcję turystyczną. Dziękuję za uwagę.